Twoja wiadomość z przyszłości. Twoja przyszła wersja mówi: nie bój się zaczynać od nowa. Ten krok, który wydaje się ryzykowny, otworzy Ci drzwi do czegoś nowego. Pielęgnuj przede wszystkim siebie, swoją wartość i to, co tworzysz. Twoja kreatywność i ciepło przyciągną to, czego pragniesz. Zaufaj procesowi i swoim wartościom. To, co budujesz, przetrwa próbę czasu. Twoja przyszła ty mówi: odważ się na nowy początek, dbaj o siebie, bo ty jesteś źródłem obfitości. I pamiętaj, to, co jest zgodne z twoimi wartościami, zaprowadzi cię dokładnie tam, gdzie powinnaś być. Obserwuj mnie, jeśli chcesz więcej wiadomości od swojej przyszłej wersji. Czytania prywatne można umówić się na nie u mnie na moim Instagramie.